Ucieknięcie i jedziemy wymianę. Strzał, wymiana, strzał, wymiana, strzał. Jedziemy.
W środek.
W środek, tak. Hop! Hop! Wybierz 0. Raz, dwa. O! Aż tak odskoczył? Raz, dwa, trzy. Ładnie, bardzo ładne skupienie. O, jeden uciekł. Raz, dwa uciekły. Trzy. No to niedobrze. Jak dwa, to już za dużo. Krócej na języku. To nie było krótko na języku, nie wydaje mi się. Zobacz, jaki rozstrzał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy tu jest. I to może być pierwszy.
Dobra. Dwa. 3 na pewno, 4 na pewno, 5 na pewno, 6 na pewno i to jest siódmy chyba. Jedziemy. Hop! Tak, tak, tak. Spokojnie, nie? Tak. I teraz kontrola. Czyli cały czas kciukiem dociskasz zwalniacz zamka. Ale ostrzelane jest blisko ładnie tutaj. Jedziemy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, brrr, siedem na dole. Mamy teraz zwrot do mnie. Zwrot do mnie. I cel na szóstej! Hop! Ty ją przeładowujesz w ogóle tu z boku. Dobywasz i przeładowujesz tu z boku, zamiast musisz ją od razu po wyjęciu z kabury kierujesz w stronę celu i przeładowujesz wypychając. Dobra, jedziemy. Hop! Dobra. 4 i tu raz.